Witajcie moi drodzy na moim turystycznym kanale. Dzisiaj rozpoczynam opowieść o wakacjach, jakie spędziłam razem z moją rodziną w okolicach Bieszczad. Zresztą naszym celem były Bieszczady, ale rozpoczęliśmy naszą wycieczkę od podróży do Rzeszowa.
Jesteśmy w Rzeszowie. Idziemy na nasz pierwszy spacer. Idziemy wzdłuż rzeki Wisłok. Jest już wieczór, cały dzień <laughs> jechaliśmy pociągiem, ale jesteśmy. Jesteśmy już w pierwszym miejscu naszej, naszego postoju, w pierwszym miejscu no, naszego zatrzymania na trasie i zapoznajemy się powoli z miastem. Nocleg mamy w P T S M Alko przy rynku miejskim. Jest dość głośno, z czego nie jesteśmy <laughs> zadowoleni, naprawdę. Jesteśmy załamani, bo mieszkamy na pierwszym piętrze, a pod nami jest lokal gastronomiczny z potańcówką. E, <laughs> dlatego no, mamy nadzieję, że przynajmniej do dwunastej albo do pierwszej zakończą imprezę, żeby jakoś wypocząć przed następnym dniem, bo w następnym dniu e, idziemy do, jedziemy do Sandomierza. Tam będziemy zwiedzać. Jutro się e, również odezwiemy, nagramy parę fajnych ujęć. A teraz jeszcze e, mam tutaj e, panoramkę na Wisłok, mosty i tak dalej.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Troszkę od, od um, tej promenady przy Wisłoku i idziemy do takiego parku Olszynki.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Także tutaj jest taki cichszy zakątek.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Na rynku miejskim w oczy rzuca się pomnik Tadeusza Kościuszki, renesansowy ratusz, jak i większość pięknie odrestaurowanych kamieniczek oraz studnia z siedemnastego wieku.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Chodząc po Starym Mieście w Rzeszowie, zwraca uwagę wieża kościoła farnego, kościoła przebudowanego w stylu barokowym. Wędrując dalej ulicą trzeciego Maja, natknęliśmy się na przepiękny budynek. Jak się później dowiedzieliśmy, był to dawny konwent pijarów, jeden z najcenniejszych zabytków Rzeszowa. Przedstawia on sobą formę klasycyzującego baroku i jest no, naprawdę piękną atrakcją Rzeszowa. I na ten kompleks budynków składa się kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża, liceum ogólnokształcące i Muzeum Okręgowe, które mieliśmy przyjemność odwiedzić i osoby, które zbierają na odznakę krajoznawczą Polski, no, należy z tego muzeum wziąć pieczątkę, jako że się zwiedziło to miejsce, bo figuruje ono w kanonie. No i rzeczywiście w muzeum były piękne obrazy, które widzieliśmy, obrazy Gierymskiego, Grottgera czy Bozańskiej. Stąd też bardzo polecam, będąc w Rzeszowie, odwiedzenie muzeum. Wnętrze kościoła, które przed chwilą tutaj także mogliście obserwować, jest przepięknie urządzone ze smakiem, barokowo urządzone wewnątrz.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from
Kolejnym pięknym budynkiem na naszej trasie okazał się letni Pałac Lubomirskich w Rzeszowie, w którym obecnie mieści się Okręgowa Izba Lekarska. W związku z tym, że my byliśmy akurat w weekend, więc nie mogliśmy wejść ani zobaczyć od środka tego budynku. Z tej samej przyczyny nie mogliśmy wejść również do zamku, zamku Lubomirskich. W związku z tym pozostało nam jedynie popatrzeć na niego z zewnątrz. Natomiast przechodziliśmy taką piękną aleją pod kasztanami i z drugiej strony mogliśmy zobaczyć piękne secesyjne wille. Idąc dalej aleją pod kasztanami napotykamy pomnik. Pomnik Jana Pakosławica, rycerza i dyplomaty, pierwszego właściciela Rzeszowa.
Spotkaliśmy pomnik poświęcony pułkownikowi Cieplińskiemu i żołnierzom W I N. Pomnikiem, który jest chyba najbardziej charakterystycznym dla Rzeszowa, jest pomnik czynu rewolucyjnego, który czasami jest nazywany także pomnikiem walk rewolucyjnych i dotyczy walk toczonych na Rzeszowszczyźnie. Będąc w Rzeszowie, nie sposób jest odwiedzić wszystkich pięknych miejsc, ale tyle, ile nam się udało na naszej wycieczce, tyle również i Wam opowiedziałam o tych miejscach. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jeszcze, jak widzicie, ostatni rzut oka na rynek miejski, na nasze schronisko P T S M Alko, które nas bardzo dobrze ugościło, ponieważ kiedy stwierdziliśmy, że w tym pokoju, który mieliśmy zarezerwowany, jest nam za głośno, zostaliśmy na naszą prośbę przeniesieni bez żadnego problemu do innego pokoju, z drugiej strony schroniska. W związku z tym nie możemy narzekać na nieżyczliwość, wręcz przeciwnie. Stąd też jesteśmy zadowoleni z tej wizyty. W czasie naszego pobytu w Rzeszowie odwiedziliśmy także Sandomierz. Na, na ten temat zrobię dla Was osobny film. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!